Wjebał mocno w ryj, bo sandacz ma bardzo twarde podniebienie i trzeba mu przykuć te podniebienie.
Co, mu się to później zagoi?
Zagoi mu się, nic mu nie będzie, ryby nie czują bólu.
Ta.
No. Jest naukowo udowodnione gdzieś tam.
Czyli Pudzian jak...
Nice.
Jak ogłuszył karpia, to nie czuł.
No kur... Ej, znasz to? Kur... Słyszałem, co o nas gadaliście. Jeszcze zanim tu przyszliście. Znasz to?
Nie.
A ty słuchasz rapu? PL Rap? Znasz PL Rap czy nie?
Nie słucham rapu za bardzo polskiego.
To czego ty słuchasz?
Na przykład Skellera.
Kogo?
Skeller, taki wykonawca australijski.
Kogo słuchasz?
Skellera, honk, taki gatunek muzyki.
Funk.
Na przykład.
Chcesz zdobyć nowe skiny do CS-a? Wejdź na G4Skins z kodem zapisy i odbierz darmową skrzynię i bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny czy krypto. Bierz udział w eventach, twórz swoje własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Na stronie właśnie trwa event. Otwierając specjalne skrzynie, zdobywasz walutę, którą można wymienić na skiny. Stwórz lub dołącz do bitwy i rywalizuj z innymi graczami. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Codziennie możesz odebrać dodatkowy bonus, a skiny ze strony są wypłacane natychmiastowo. Wbij na stronę z kodem zapis. Link w opisie.
Albo jakoś tak
No co ty robisz? Zajeżdżasz mi, Wajzer.
Nie no, ja muszę to w trakcie włączyć chyba, bo to bez sensu będzie, nie?
A ty skręcasz nagle w prawo! Trzymaj tą tor jazdy, bo cię zaraz z tego lobby!
Po prostu, Ania, Ania, jaką ty masz myszkę? Powiedz.
Macie jakieś problemy psychiczne?
Powiedz, powiedz. Ania, powiedz, po prostu jaką ty masz myszkę.
Mam ci ją narysować?
Ania, pokaż ją po prostu do kamery.
Ej, no muszę ci ją narysować, bo jesteś tak tępy, że nie potrafisz jej sobie wyobrazić.
Ania, proszę cię,
No czekaj, no przestań stękać, narysuję ci, dobra?
Ania, ja zamknę oczy, a ty powiesz.
Dzięki za różyczki, Łukasz.
Ja Ania, ja ci wyślę łabędzia, tylko powiedz.
Nie wiem, czekaj.
Wziął walkę z dwoma, myślał, że będzie bohaterem, a dokuczają mu. Mówią, że mu będą siadać gołą dupą na twarzy w oktagonie. To nie jest miłe. Szkoda tego Denisa.
Kurwa boi takiego czubka, kurwa. Patrz, jak on wygląda, jak czopek. <laughs> Jak można się bać takiego czopka, kurwa? Jeszcze ma włoski, to za co się ciągnie, żeby wyciągnąć
Ej, ale w ogóle wiecie, co jest zajebiste?
Widzicie, on już nie odpowiada, on już nie ma siły psychicznie tego znosić. Myśleliście, że on też ma serduszko? Myśleliście, że on też czuje emocje? Że to te bycie prawilnym to jest tylko poza, a w głębi to jest smutny, skrzywdzony chłopak, który ma uczucia, który chce być w życiu tylko szczęśliwym, a udawał prawilniaka, bo chciał, żeby koledzy go lubili, bo jest samotny? Myśleliście o tym kiedyś? Może tak być.
Dzień dobry Państwu, tutaj reporter Woźny TV. Czy widzieli Państwo, co tu się wydarzyło? Jesteśmy na żywo właśnie.
Tak, Widziałam, no, Pan z taksówki Jechał jakimś zygzakiem, pisk opon i w momencie jedno auto, drugie, a jeszcze później tamten samochód zahaczył i on się obrócił w drugą stronę.
tak. Proszę nam tutaj opowiedzieć. Tak? Tak. Aha. Tak. Aha. Czyli jechał jakby pijany, tak?
Nie wiem, czy pijany, bo to wygląda, że to chyba taksówka. Ja nie wiem, co ten kierowca robił za manewr.
Tak, no to jest jakiś
To był taki moment.
A oni co tutaj zrobili?
No, on ich wszystkich staranował po drodze.
Jezus Maria.
No, to, że to się tak skończyło, to jest super. Ja nie wiem, bo on takim zygzakiem jechał.
NBA, ale ten wers kosztował wiele! Och, jak wiele kosztował ten wers! To jest druga wojna światowa, dwudziestolecie międzywojenne. Och, jak wiele kosztował ten wers! Tak wiele, że mój przyjaciel Multi już nie jest moim przyjacielem. Tyle on kosztował.
Nie liczę kurwa ocen, nie liczę kurwa forsy. Jestem pewien, że mnie weźmiesz za jakiś...
O co chodzi, klasyczek? O co chodzi?
A, to jest trend na TikToku, siedzą takie trzy chłopaki na live'ach na TikToku, dołączają się do różnych dziewczyn i pytają się, no teraz lecimy, no, mówią, no teraz lecimy klasyczkiem, jaką masz cipeczkę?
Co ty do mnie mówisz, tak?
No, to jaką masz?
Co? Pomyliliśmy pokój!
Ty Bolo też idziesz, idź do koleżanek.
Ciągle byłem z wami, no ej.
Jesteś skończony, Bolo.
Słuchaj, chyba każdy facet może kiedyś się zakochać w kur... O.
Chyba was wyrzuciło dziewczyny.
Na zdrówko. A Marsik dobry, co?
Dobry.
Dawno w Stanach, bo w Stanach w ogóle jest Milky Way. I Milky Way w Stanach to jest Mars.
Bo Mars to jest Milky Way.
Tak, i ogólnie...
Ja jakby zobaczył na Marsa, to w chuj firm po niego podejdzie.
Bo to jest korporacja, tak. I ogólnie i ogólnie Mars z orzechami to jest Snickers. I to
A Mars od tyłu to jest sram.
Ty, ja te szoty twoje widziałem, to ty taki wygadany byłeś, bro. Taki duży, duży bro, taki duży misiu wygadany. A teraz coś tak na piździe. Ty. A ty nie byłeś wygadany czasem, ty. A ty nie jesteś k***a Bungee ten wygadany? Ten k***a, ten z pociętą mordą k***a, z gangu Albanii. To nie jesteś ty k***a. Ty, ochroniarz! Wejdę k***a w takich butach, czy nie? Wejdę k***a w takich butach, czy nie?
Wejdziesz, wejdziesz, no.
No, wejdę, wyjdę, byś siedział k***a z tym. Wejdę, wyjdę, wejdę. W twojej głowie będę, baby.
No to dawaj tam.
Oho, gwiazda. Celebrytka jakaś, chłopie.
W kapturze.
No, widziałeś to?
No. Dzień dobry.
Co?
Na kogo się
Chowaj ten telefon.
Jak na kogo?
Oni przesłuchują mnie.
Na Samira.
Dobra. Parker.
Więc wiesz, wiadomo, że jak on tam poszedł, to nie poszedł za damski chuj, tylko kurwa miał coś z tego, kurwa.
Mój brat się do mnie pręży na storkach, nawet mu nie dawałem atencji. Jest zazdrosny w ogóle, że ty masz tą walkę. On ci ewidentnie zazdrości, że ma walkę ze mną. Jeszcze main event na fejmie, więc ty, kurwa, I sam prowokuje mnie, więc został
Ale wjechał! Polski freestyle w pigułce.
Szkoda. To jedziemy.
No jedziemy, jedziemy.
O kurwa, ale było blisko.
Czekaj. Jeszcze 2 minuty wszystko było, no, 2 minuty mamy.
Ej, nie urwij! Ej, Piotrek! O kur... Ej, Piotrek!
Ty nie czaisz, k***a, inna liga. Nie czaisz. Wypier... ziomek, bo się już nie przydasz.
Okej.
Ej, mogę cię wydymać i twoją matkę, bo lubię k***a 50-ki, ty twoje ziomki to są te 60-ki, To są p***one pionki i k***a dają k***a nawet dupy za storki.
okej.
Takim jak Amardo i Bango. Ty się k***a pier... w niezłe bagno. Ej, wjeżdżam, jakbym był Spartą, a ty k***a spierdalałeś był panną. Chuj ci w dupę kurwa pizdą. Jeśli kurwa chcesz, to mogę z tobą pocisnąć. I tak się kurwa jedzie. Jeśli kurwa chcesz, to mój ziomek cię wywiezie. Więc podaj adres, więc kurwa podaj adres, więc kurwa przeproś ładnie i wypier... nagle. Ta. To jest kurwa Trap Star, 8Y Gang i koncert Amar Bango Valencia.
Jak na miękkim, to dawaj. Tylko musisz tam dalej podejść. No i k***a zajebał koła?
No właśnie.
No i zajebał koła przed klubem? No i co? O, i proszę bardzo, jeszcze tutaj zajebał koła.
No właśnie.
I k***a, coś więcej potrzeba? Jakieś udowodnienie?
Jesteśmy bardzo charakterne.
O poparcie.
Mamy zasady. Wiecie, czego się tutaj nie toleruje? Kurestwa.
Kurestwa? To co tu dalej robicie? Ja no, żartuję, żartuję.
Kam się tu forward i trzymaj sobie, ja idę im pomóc B. Gala jeszcze jeden wyszedł. 10 ma HP.
Ja
No hand mnie zabił!
Ty i powiedz, co ja pierdolę, to wojna
Ja jestem jak ty, kurwa, twój braciszek, który się obsrał solówki w lesie. Odblokuję to gdzie GSP.
Nie no, od 4 godzin chodzę z mokrą dupą i z mokrymi majtkami. Już Nie narzekam, nic nie narzekam.
Ty cały czas narzekasz, kurwa. Gorszy narzekacz, kurwa, jak ja.
Nic nie narzekam.
Pizda jesteś, kurwa, z uszami.
Co ty powiedziałeś?
To, co słyszałeś.
Powiedz to jeszcze raz.
Pizda z uszami.
Ty
Nie, diabełkiem jestem.
Dużo dziewczyn do ciebie pisze po wygranej na fejmie?
No dużo, dużo, dużo.
Oj, dużo, dużo. Odwal. On nie ukrywa.
Koledzy widzę zadowoleni bardziej niż ty!
Ja już tylko jeden... A nie będę mówił! To skorzystał, to skorzystał!
To skorzystał, to skorzystał. Ja nic nie wiem.
Milion dolarów kurwa przelew. Ale ten wers kosztował wiele. Milion dolarów kurwa przelew. Ale ten wers kosztował. Oj, ile on kosztował ten wers! Zapłaciłem za niego wiele. Dlatego mam milion dolarów kurwa. Dzinold ma G-klasę kurwa. Bandy ma Lambo. Bandy ma Lambo, dzinold ma G-klasę. A Multi kurwa.
Przegrać z Zetrodalem 8-0, powiedz mi, jeden.
Bandy, dzinold ma G-klasę kurwa, Mergano kurwa. Ma wszystko, co chce kurwa. Je tasa! Je kurwa, co mi pomogła! Je kurwa, do spodu! Do spodu z Multim kurwa! Je teraz?
Pomoc dla powodzian! Oj, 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 dobra, pomoc dla powodzian, pomoc dla powodzian.
Innym streamerem. Z innym streamerem nie pomyliłeś.
Ty jesteś Ace Ventura z F natury, kurwa?
Nie. Jestem Damian.
A lubisz Snoop Dogga?
No, nawet niezły jest.
A znasz to? Who Lets the Dog Out? Znasz to? DMX-a lubisz, Mordka?
Znam to.
Możemy o muzyce pogadać, jak chcesz. Albo o grach możemy pogadać. Lubisz Sleeping Dogs, czy wolisz Watch Dogs? Jak można spytać? Jaka gierka lepsza?
Nie znam.
Nie, to musisz sobie odpalić na streamku, wiesz?
To, czego nie powiedziałeś wczoraj, że jest...
Go.
Spójrz mu głęboko w oczy i powiedz mu, tylko bliżej, że jest sprzedajną
Dobrze.
Ziema Gwiazdor?
Co? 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 Denis, lubię cię.
Tak?
Co?
O kurwa.
I tyle. Lubię cię, ale jesteś sprzedajną. Kurwa.
Ale zagramy sobie z Rybsonem.
Co ty robisz, poje... Jesteś jakaś, czy k***a co?
Don't go, baby, baby, don't go, baby, baby, don't go. 'Cause my heart's gonna blow. Don't go, baby, baby, don't go, baby, baby, don't go. You're the star of my show. Don't go, baby, baby, don't go, baby, baby, don't go. 'Cause my heart's